Kiedy na polskich polach pojawił się pierwszy Farmtrac osiemdziesiąt, reakcje wielu niemieckich rolników były przewidywalne. W ich oczach polska maszyna miała być jedynie tańszą, prostszą alternatywą dla zachodnich gigantów. W rozmowach pełnych pewności siebie padały porównania do znanych marek z długą historią, a przekonanie o technicznej wyższości zachodnich konstrukcji wydawało się niezachwiane. Jednak to, co zaczęło się jako uśmiech pobłażania, niespodziewanie zmieniło się w chwilę, która odwróciła sytuację na polach po obu stronach granicy. W pierwszych latach dwudziestego pierwszego wieku polskie rolnictwo stanęło w obliczu nowych potrzeb. Gospodarstwa rosły, pola były większe, a praca stawała się wymagająca jak nigdy wcześniej. Rolnicy potrzebowali maszyn niezawodnych, ekonomicznych i wystarczająco mocnych, by sprostać intensywnemu wysiłkowi dnia codziennego. Właśnie wtedy na scenę wkroczył Farmtrac, marka, która nie obiecywała luksusu ani prestiżu. Jej misją była prostota, dostępność i wytrzymałość. Model osiemdziesiąt, zaprojektowany z myślą o polskich realiach, od początku budził emocje. Jego konstrukcja nie miała imponować rozmachem, lecz praktycznością. Tam, gdzie inni stawiali na prestiż i marketing, Farmtrac postawił na to, co dla rolnika ma największe znaczenie – skuteczność. Polacy szybko zrozumieli, że mają przed sobą maszynę stworzoną z myślą o rzeczywistych potrzebach gospodarstwa, a nie o katalogowych opisach. Mimo to, kiedy Farmtrac osiemdziesiąt przekroczył granicę i trafił na niemieckie podwórka, spotkał się z reakcją daleką od zachwytu. W wielu miejscach panowało przekonanie, że maszyna z Polski nie może dorównać konstrukcjom wywodzącym się z wielkich, renomowanych firm. Niemieccy rolnicy traktowali go jako ciekawostkę, coś, co można obejrzeć, ale trudno brać całkowicie na poważnie. W końcu od dziesięcioleci panowało przekonanie, że innowacje i niezawodność to domena zachodnich producentów. A jednak w cieniu tych uprzedzeń kryła się historia, która dopiero miała nabrać znaczenia. Pierwsze gospodarstwa w Niemczech, które zdecydowały się dać Farmtracowi szansę, zauważyły coś zaskakującego. Maszyna, pozornie skromna, zaczęła radzić sobie wyjątkowo dobrze tam, gdzie teoretycznie miała ustąpić pola bardziej prestiżowym rywalom. Jej konstrukcja, oparta na prostocie i mocnym sercu, okazała się odpowiedzią na realne potrzeby praktyków, a nie na oczekiwania rynku. Jednak prawdziwy moment przełomu miał dopiero nadejść. Wraz z kolejnymi dniami ciężkiej pracy na roli, polska maszyna zaczęła udowadniać coś, czego nikt się nie spodziewał, że nie tylko może dorównać uznanym markom, ale także w pewnych warunkach potrafi je prześcignąć. To właśnie wtedy, na wilgotnych polach, podczas głębokiej orki i żmudnych przejazdów z pełnymi przyczepami, zaczęła kształtować się legenda, która miała wkrótce obiec całą Europę.
Kiedy rolnicy zaczęli przyglądać się Farmtracowi osiemdziesiąt z większą uwagą, odkryli, że za prostą sylwetką kryje się konstrukcja, która została przemyślana z niemal chirurgiczną precyzją. W świecie, w którym wiele marek stawiało na skomplikowane rozwiązania i rozbudowaną elektronikę, Farmtrac pozostał wierny idei, że traktor ma przede wszystkim być narzędziem solidnym, logicznym i odpornym. To właśnie dlatego jego serce, ukryte pod charakterystyczną maską, zaczęło budzić szacunek nawet wśród sceptycznych obserwatorów z Niemiec. Centralnym elementem modelu osiemdziesiąt był silnik, którego konstrukcja łączyła wydajność i trwałość. Jego moc, wyrażona polskimi słowami, osiemdziesiąt koni mechanicznych, nie miała imponować samą liczbą, lecz sposobem, w jaki była wykorzystywana. Silnik pracował równo, spokojnie i z zapasem energii, który pozwalał mu znosić długie, wyczerpujące godziny pracy na polu bez oznak przeciążenia. Rolnicy zauważyli, że maszyna nie forsuje się niepotrzebnie, lecz konsekwentnie oddaje swoją siłę tam, gdzie jest najbardziej potrzebna. Niemniej istotna była skrzynia biegów, oferująca szeroki zakres przełożeń, dzięki czemu traktor świetnie radził sobie zarówno podczas lekkich prac gospodarskich, jak i podczas ciężkiej orki. Każde przełożenie było przemyślane tak, aby traktor mógł dopasować się do zmiennych warunków pracy, nie tracąc swojej stabilności ani dynamiki. Ta uniwersalność sprawiła, że Farmtrac osiemdziesiąt stał się narzędziem, które doskonale wpisywało się w potrzeby zarówno mniejszych, jak i większych gospodarstw. Jednym z największych atutów modelu była jego niska awaryjność. W czasach, gdy wiele nowoczesnych maszyn wymagało specjalistycznego serwisu już po pierwszych sezonach, Farmtrac zaska swoją odpornością. Jego konstrukcja pozwalała wykonywać podstawowe naprawy i regulacje bez konieczności korzystania z zaawansowanych narzędzi czy komputerów diagnostycznych. To była jakość, którą rolnicy cenili najbardziej, pewność, że maszyna nie odmówi posłuszeństwa w najbardziej wymagającym momencie. Natomiast to, co w największym stopniu przyciągnęło uwagę niemieckich rolników, to oszczędność paliwa. Gdy traktor pracował na długich dystansach, podczas ciągnięcia ciężkich sprzętów lub podczas intensywnej orki, zużycie paliwa pozostawało zaskakująco niskie. Tam, gdzie niektóre zachodnie maszyny wymagały częstego tankowania, Farmtrac osiemdziesiąt potrafił utrzymać swoją efektywność przez wiele godzin. To zmieniało ekonomię pracy na lepszą, każdy litr paliwa był użytkowany maksymalnie. Z czasem zaczęto zauważać jeszcze jeden aspekt – trakcja. Konstrukcja podwozia i odpowiednio dobrany rozkład masy sprawiały, że Farmtrac trzymał się gleby stabilnie, nawet w warunkach, które zwykle stanowiły wyzwanie dla bardziej renomowanych maszyn. Podczas pracy na miękkiej ziemi, na wzgórzach czy na nawodnionych polach potrafił zachować odpowiednią przyczepność, nie tracąc energii na buksowanie czy niepotrzebne manewry.
Niemieccy rolnicy, przyzwyczajeni do maszyn charakteryzujących się zaawansowanymi systemami, byli zaskoczeni, że tak prosta konstrukcja potrafi zaoferować aż tyle. Farmtrac osiemdziesiąt pokazał, że siła nie zawsze tkwi w złożoności. Czasem prawdziwa przewaga leży w tym, co praktyczne, przemyślane i dostosowane do codziennej pracy, a nie tylko w tym, co prezentuje katalogowa broszura. Pierwszy prawdziwy sprawdzian Farmtraca osiemdziesiąt nie odbył się na wystawach rolniczych, ani podczas kontrolowanych testów. Jego moment prawdy nadszedł na polach, tam, gdzie ziemia decyduje o wartości każdej maszyny, a rolnik nie ocenia obietnic, jedynie efekty. To właśnie tam miało się okazać, że to, z czego śmiano się jeszcze niedawno, stanie się źródłem milczącego uznania. W jednym z przygranicznych gospodarstw pojawiła się okazja, która miała zmienić sposób myślenia wielu osób. Niemiecki rolnik, znany z przywiązania do zachodnich marek, zgodził się pracować ramię w ramię z sąsiadem z Polski, który przywiózł swój nowy Farmtrac osiemdziesiąt. Obaj mieli do wykonania tę samą pracę, głęboką orkę na glebie ciężkiej i wilgotnej, która zwykle odsiewała słabsze maszyny od tych zdolnych do prawdziwego wysiłku. Na początku wielu patrzyło z dystansem. Po jednej stronie stał niemiecki traktor klasy premium, znanej marki, z długą historią i opinią niezawodności. Po drugiej, Farmtrac osiemdziesiąt, który dla wielu był zwykłym polskim eksperymentem. Jednak gdy oba traktory wyruszyły w pole, stało się coś, czego nikt nie przewidywał. Farmtrac nie tylko utrzymywał tempo. On prowadził pracę z konsekwencją, której nikt się nie spodziewał. Gdy niemiecki traktor musiał zwalniać na bardziej wymagających odcinkach, Farmtrac osiemdziesiąt kontynuował orkę bez momentów zawahania. Jego równomierne wykorzystanie mocy, stabilność i skuteczność zaczęły budzić zdziwienie, które wkrótce przerodziło się w ciszę na twarzach obserwujących rolników. Najbardziej uderzające okazało się jednak to, jak Farmtrac radził sobie z długotrwałym obciążeniem. Z upływem godzin widać było różnicę. Niemiecka maszyna pracowała poprawnie, ale jej zużycie paliwa zaczęło niepokoić właściciela. Tymczasem silnik Farmtraca osiemdziesiąt utrzymywał stabilną efektywność. To nie była agresywna moc, to była dojrzała siła, która nie marnowała energii. Polscy rolnicy zawsze cenili tę równowagę, lecz teraz zaczęli ją dostrzegać także ci, którzy wcześniej patrzyli na maszynę ze sceptycyzmem. Kiedy prace polowe przesunęły się na kolejne dni, porównania stały się jeszcze wyraźniejsze. Przy ciągnięciu ciężkiej przyczepy z plonami Farmtrac zachowywał spokój i pewność prowadzenia. Jego trakcja na miękkiej glebie okazała się zaskakująco skuteczna, co wywoływało kolejne spojrzenia pełne niedowierzania. Rolnik z Niemiec, który na początku traktował polską maszynę jako ciekawostkę, zaczął obserwować ją z zupełnie innym nastawieniem.
Po kilku intensywnych dniach pracy nikt już nie mówił o przypadku czy szczęściu. Wyniki były widoczne na polu. Farmtrac osiemdziesiąt wykonał swoją część zadań szybciej, zużył mniej paliwa, a jego stabilność sprawiła, że operator nie był wyczerpany po każdym dniu. To, co początkowo było przedmiotem żartu, stało się powodem do zadumy i cichego szacunku. Wkrótce wieść o tym nietypowym starciu rozeszła się wśród okolicznych gospodarzy. Zainteresowanie rosło, a wraz z nim świadomość, że polska konstrukcja potrafi zaskoczyć tam, gdzie liczy się praktyka, nie prestiż. Farmtrac osiemdziesiąt udowodnił, że nie trzeba wielkich nazw ani legendarnych historii, aby zdobyć uznanie. Czasami wystarczy uczciwa praca wykonana dobrze, nawet lepiej, niż ktokolwiek się spodziewał. Kiedy pierwsze historie o skuteczności Farmtraca osiemdziesiąt zaczęły krążyć wśród rolników, traktor powoli przestawał być lokalną ciekawostką. Coraz więcej niemieckich gospodarzy chciało na własne oczy zobaczyć maszynę, która w testach polowych radziła sobie tak dobrze, że potrafiła zawstydzić konstrukcje wielkich, renomowanych marek. To, co jeszcze niedawno było powodem do śmiechu, stało się tematem poważnych rozmów przy gospodarskich stołach. Właśnie w tym czasie Farmtrac osiemdziesiąt zaczął przekraczać kolejne granice, nie tylko geograficzne, ale i mentalne. Rolnicy z różnych regionów Niemiec zaczęli interesować się maszyną, choć początkowo niechętnie przyznawali, że ich ciekawość wynika z zaskoczenia historiami o jej efektywności. W świecie rolniczym, gdzie reputacja jest budowana przez dekady, trudno było uwierzyć, że traktor z Polski może stać się realnym konkurentem tak rozpoznawalnych marek. A jednak to właśnie się działo. W gospodarstwach, które zdecydowały się przetestować Farmtraca osiemdziesiąt, pojawiły się wnioski, które trudno było zignorować. Maszyna zaczęła udowadniać, że jej siła nie leży w prestiżowej nazwie czy marketingowej legendzie, lecz w praktyczności. Jej wydajność, oszczędność paliwa, stabilność i ponadprzeciętna wytrzymałość sprawiały, że rolnicy zaczęli spoglądać na polską konstrukcję z niespodziewaną sympatią. Nie była to jednak tylko historia o technice. To, co działo się wokół Farmtraca osiemdziesiąt, miało również wymiar emocjonalny. Dla wielu Polaków stał się on symbolem czegoś większego, dowodem, że lokalna myśl techniczna może konkurować z najlepszymi. Dla rolników niemieckich stał się natomiast przypomnieniem, że prawdziwa jakość nie zawsze idzie w parze z najsłynniejszym logotypem. Z czasem rosnące zainteresowanie doprowadziło do tego, że Farmtrac osiemdziesiąt zaczął pojawiać się na coraz większej liczbie niemieckich pól.
W niektórych gospodarstwach zastępował starsze maszyny zachodnich marek, w innych był pierwszą maszyną spoza Niemiec, którą zdecydowano się zaufać. Opinie były spójne. Maszyna była przewidywalna, silna i dostosowana do pracy w realnych warunkach, a nie tylko w katalogowej rzeczywistości. Farmtrac osiemdziesiąt tym samym wyrósł na symbol zmian. Pokazał, że w świecie rolnictwa liczy się nie tylko historia marek, lecz także zdolność do tworzenia czegoś, co odpowiada prawdziwym potrzebom ludzi pracujących na roli. Właśnie dlatego jego obecność na niemieckich polach nie była chwilowym trendem, lecz efektem autentycznego uznania. Polscy konstruktorzy stworzyli maszynę, która udowodniła, że można osiągnąć sukces, nie goniąc za prestiżem, lecz stawiając na uczciwe rzemiosło. Rolnicy z Niemiec, którzy wcześniej śmiali się na jej widok, odkryli, że prawdziwa wartość nie tkwi w nazwie, lecz w tym, jak maszyna pracuje dzień po dniu. A Farmtrac osiemdziesiąt pracował niezawodnie, stabilnie i z siłą, która zdobywała nowe polowe kilometry, ale także coś ważniejszego – szacunek. Dzięki temu traktor stał się czymś więcej niż tylko narzędziem. Stał się dowodem na to, że w rolnictwie prawdziwa przewaga bierze się z tego, co sprawdzone w praktyce. A tam, gdzie inni polegali na reputacji, Farmtrac osiemdziesiąt polegał na pracy, tej samej, którą wykonał tak skutecznie, że przeszedł od obiektu drwin do maszyny, o której mówi się z uznaniem.